Dzień dobry kochani, z tej strony Gosia, jestem trochę przeziębiona. I chciałam Wam powiedzieć komunikat, to znaczy ważną informację dla fanów Gosi, yy, Sarusia pięćdziesiąt pięć, jeśli chodzi o Stegnę. W żadnym bądź razie nie będzie w tym roku żadnych ze mną zdjęć, żadnych filmików, żadnych ze mną zdjęć. Nie zgadzam się na robienie mi zdjęć, bo zgłoszę na policję. Nie będę sobie z nikim robiła zdjęcia, z nikim nie rozmawiała, a tym bardziej robiła jakichś filmów. To będzie kara dla osób, którzy robią sobie ze mnie jaja i obiecują jakieś paczki, a ich nie wysyłają. Ja nikogo nie zmuszam, ale jeżeli nie chcesz wysłać, to nie obiecuj. Nie oszukuj człowieka, nie rób se jaj. Dlatego musi być jakaś kara na tych, którzy tak oszukują i po chamsku się zachowują. Dziękuję bardzo, przepraszam. Ale takie mam, takie mam odczucia. Po prostu nie chcę żadnych zdjęć, żadnych filmów, żadnych spotkań za to, że oszukujecie mnie. I robicie se jaja, pisząc, że wyślecie jakąś paczkę, której wcale nie macie zamiaru wysłać. Prosiłam was, jeżeli nie masz zamiaru niczego wysłać, to po co deklarujesz, że wyślesz? Tylko tyle. Mam dużo właśnie takich informacji, komentarzy, że obiecują paczki, a nie wysyłają. Proszę takich komentarzy nie pisać, jeżeli nie chcesz, jeżeli nie oferu-, jeżeli kłamiesz i nie wysyłasz niczego. I robisz sobie ze mnie jaja, bo niektórzy, nie mówię, że wszyscy, bo niektórzy byli bardzo uczciwi i coś wysłali, dziękuję bardzo. Zachowali się honorowo, ale nie wszyscy. I ja nie jestem zachłanna na paczki, tylko jak się coś deklaruje, to się kogoś nie oszukuje, bo to jest nieładnie, nie wiecie, jak się ta osoba czuje. Jakby wyście się czuli, jakby ktoś wam coś obiecywał i oszukiwał. Zastanówcie się sami. Pomyślcie w tych swoich główkach. Dzięki. Gosia, przepraszam, jeśli kogoś uraziłam.